siedemnastego września obchodziliśmy osiemdziesiątą piątą rocznicę sowieckiej agresji na Polskę oraz Światowy Dzień Sybiraka. Z tej okazji pod pomnikiem Sybiraków w Miliczu odbyła się uroczystość upamiętniająca dramatyczne wydarzenia z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W uroczystości uczestniczyli żyjący Sybiracy z powiatu milickiego. Organizacja uroczystości była możliwa dzięki współpracy Powiatu Milickiego, Gminy Milicz oraz Związku Sybiraków w Miliczu. Po ceremonii przy pomniku odbyła się msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli w Miliczu.
Drodzy Sybiracy oraz wszyscy zebrani na dzisiejszej uroczystości. Jest mi niezmiernie miło, że już po raz czwarty spotykamy się tu przed pomnikiem Sybiraka. Spotykamy się przy pomniku symbolizującym terror, głód, męczeństwo, katorżniczą pracę od świtu do nocy, gehennę wielu Polaków zesłanych na tę nieludzką ziemię, na więzienie bez krat, ale też symbolizującym wiarę, która pozwoliła przetrwać te trudne chwile. Myśląc o pomniku Sybiraka, nie wiedząc jeszcze do końca, jak on będzie wyglądał, wiedziałam, że muszą pojawić się na nim dwa symbole. Symbol krzyża i Pana Jezusa. Sybiracy, wywiezieni na nieludzką ziemię, nie mieli niczego. Dokuczał im głód, zimno, mrozy, pluskwy i wszy oraz katorżnicza praca od świtu do nocy. Zawieje śnieżne, burany, które zasypywały baraki. Brak jedzenia, obuwia, ubrania, ziemianki zasypane śniegiem równo z dachem i powyżej osady. Całkowicie odcięte od świata, zamarzająca woda, wydostawanie się po trzydniowym buranie jak z ciemnych nor, z trudem wykopywane tunele i strach. To przeżycia, które nie sposób usunąć z pamięci. A najgorszy był głód. Wszechogarniający głód. Pamiętam, gdy tato mój udzielał wywiadu chłopcu przygotowującemu się do konkursu o Sybirakach, padło pytanie, co najbardziej utkwiło panu w pamięci z czasów Syberii? Tato mój odpowiedział, najbardziej utkwił mi w pamięci chleb. Jego brak na zesłaniu pozostanie mi w pamięci do śmierci. Dlatego na pomniku widnieje ten piękny wiersz Mariana Jonkajtysa. Nim żegnałam tatę w dniu pogrzebu, on też pokazuje wartość chleba w tamtych czasach. Nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić, gdyż braku jego pewnie nigdy nie odczuliśmy.
Tej ciężkiej pracy Jednak nie straciliście, to co pani tu powiedziała, wiary, bo ona właśnie trzyma. Jeżeli człowiek jest silny wiarą, to jest w stanie pokonać wszystko, największe trudności i dolegliwości. I to właśnie ta wasza wiara, wiara w Boga, i tak jak pani mówiła, że chciała, żeby na tym pomniku był Jezus i krzyż, to ona spowodowała, że wróciliście do wolnej ojczyzny. Bo mieliście właśnie wiarę i ten duch wasz powodował, że nie załamaliście się. Daliście nam świadectwo patriotyzmu. To była lekcja patriotyzmu i to, że w każdych, nawet takich złych sytuacjach, ciężkich, jakich doświadczyliście, można z tego wyjść. Życzę wam, Sybiracy i rodzinom, przede wszystkim zdrowia i żeby Pan Bóg wam zawsze błogosławił, bo to jest piękne, że właśnie możemy się z wami spotkać.
I dziękuję pani prezes za to, że trwa pani w pamięci i tą pamięć pani szerzy na wszelkie sposoby, na wszystkie organizacje, na najmłodsze pokolenia. Drodzy Państwo, wolność nie jest nam dana na zawsze. Miejmy to w pamięci i niech właśnie wiara będzie tym czynnikiem, który spowoduje, że zawsze będziemy mieli, zawsze będziemy dzięki temu silniejsi.